Siema, w dzisiejszym filmie zagram w grę Level Devil. Dobra. To było logiczne, że to tu będzie ten. No przecież ja wiem, co to jest za gra. Aż takiej niedowiedzy nie mam akurat w tej grze. Przypadkowo odkryłem... Kurwa. Nieważne, przypadkowo odkryłem, że jest dziura, ale tu jest też druga. Dobra, jednak nie potrafię przewidzieć tej gry. Się robi tak. No nie no! Opa. A! S. Dobra, następny poziom. Ujujuj! Nie, co ja zrobiłem? Ej, to było tak! Nie powiem jakie. Dobra, następny poziom. Robię tą grę jak chcę. Raczej mi ona robi jak chce. Dobra. Tak, taki. A to też tak na logikę można trochę to wziąć. O ty. Nie tak. Wiedziałem. To jest ta inteligencja, chłopie. Się nie znasz. No i pewnie teraz, znając życie, jakbym skoczył tutaj, to by się przesunęło. Ej. Tego się nie spodziewałem. A więc dobra, lecimy dalej. Kolejny poziom. Tutaj łatwo raczej. Oj, oj, oj. Następny poziom. Uuu. Ty mnie tak nie strasz. Nie, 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 nie. Hahaha. Dobra, następny poziom. Dziura. Pewnie tylko dziura, a pewnie jak skoczę, to się wywalę. Opa! Hahaha. Ups. Tam nie. Nie, te numery, synku. Uj. Widziałeś tego flika? Widziałeś tego flika? A. Just like you play. You know what I'm saying. Let's go. I dobra, nie wiem, ta gra jest taka łatwa. Dobra, ta gra jest taka łatwa. Ta gra jest bardzo łatwa. No i następny poziom. Jak lecimy? Jak ja lecę, wy nie lecicie. A tutaj wszystko robię. Tak jak mówiłem, ja to wszystko. I tego się oczywiście spodziewałem za pierwszą próbą. No jak ja to zrobię? Opa! Aha. To była dziura. Dobra, ale to takie coś wymyśla. No i co tutaj mamy nie wiedzieć? No i co? No i skoczę. To tak. No nie, no tu trzeba skoczyć! Hop. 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 O ty! Haha.
Nie, ale co, o co jak to się monety poruszają? Okej, nie wnikam. W takim tempie to ja zaraz tą grę całą przejdę. No. Tyle by. No i teraz, dobra, bo teraz jak klikasz w prawo strzałkę, to idziesz w lewo. Tak wkurzające. Teraz nawet skakać nie mogę. Aha, bo jak ja spację klikam, to te podskakują. Dobra, ale to z takim opóźnieniem to skaczę, że naprawdę. Jeszcze jedna jest. O, już się wróciły klawisze. Autentycznie to wygląda, jak już bym ten grał to wcześniej, ale ja ci mówię, ja nie grałem w to. Musisz mi wierzyć na słowo. To było trochę trudne, powiem. Okej, znowu klawisze się zepsuły. Ej no! Teraz się naprawiły. Znowu zepsuły. Jak jest takie draśnięcie, to znaczy, że ten, jest zmiana klawiszy z powrotem. Następny poziom. O, dobra. Nie, dobra. Teraz się wkurzyłem. Ja już nie mam przyjemności grania z tego. Ja wam pokażę. To jest tej IQ Plays. Klasa. Ja to robię. Ja to robię. Ja to robię. Ja to robię teraz. Full tryhard. I tak to się przechodzi, stary. Ja nie będę się z tym pierdzielił, ja to lecę. Lecę od razu. Kurde, co? Raz. No kurde! Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Ja to zrobię. Dobra. No ej! No. W końcu. To trzeba być taką synem ku... Super, 34 śmierci, taki upośledzony to jest. O, dobra, mam farta teraz.
Wiedziałem, że coś z tym będzie ostatnim. Zawsze coś z tym ostatnim jest. Spierdalaj. Of course, kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał? Tak jest! Tak robi szef to. Tak to robi szef. No nie no! Dobra, ty jesteś taką kurwą! Pierdalaj. Ja jestem dobry. Za dobry jestem. No. Wszystko za pierwszym razem. Haha! Haha! Jest! Zrobiłem to! No. Ciekawe. Dzięki. To siema. Będzie podchwytliwe, nie? Kurde, dobra, za szybko, za szybko, ale rozumiem, o co chodzi. To się teraz nie rusza. Wiedziałem. Przysięgam, jak jakiś poziom mnie teraz kurzy, to nie... O. Ja w to nie będę grał. Gdzie uciekasz, frajerze? Daj mi się chwilę zastanowić, no! Aha, to tu... Dobra, tak mniej więcej na środku, mniej więcej na środku, dobra. Jeden. Teraz. A, dobrze. Dobrze. Tak jest, tak jest! Wiedziałem. Ej, dobra, wiedziałem! No i kto tu jest mistrzem? To było podchwytliwe! Co to robi? U? Jak ja mam teraz przejść? Gdzie zabić? Dobra, czyli nie klikać przycisków. Chyba że... Tak o. Teraz jestem mały. Teraz jestem znowu wysoki, ale teraz... Walnę, ale udało mi się na czas!
Haha. Nie klikać, zrozumiałem. Ej, dobra, nie da się tego nie kliknąć. Nie da się. Dobrze, że zauważyłem w wcześniejszej rundzie, że tam jest przycisk. Ej, dobra. Ty, który to stworzył. Ciebie matka nie kocha, autentycznie. Tak jest. Uj, tu też! Dobra. <laughs> Ale to jest dziwne. Wiedziałem. Dobra! Coraz trudniejsze to się robi. Zaczynam się bać, że zaraz sobie nie poradzę, autentycznie. Mówi po prostu. Tak będziesz mi tak uciekał. Chodź tu! Chodź tu! Dasz tutaj kolce. Mocne. No i łatwiutko. I takie mają być te zadania, bo to jest jeszcze w miarę do ogarnięcia. No i nie zdążę. Nie zdążę. Nie wiem, co musiałoby się stać, żebym zdążył. Bo że jestem takim gołtem i zdążę! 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 Zdążyłem! I mam takiego farta. Oj, dobra, tego się nie spodziewałem. Szacun. No, ty stylu! Dobra, ile tu zostało poziomów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Robię to, dopóki się już tak serio nie wkurzę i poziom nie będzie do zrobienia. Biegnij przed tym. Jest! Uhuhu. Okej, piła się chyba ewidentnie zepsuła. Ona coś zrobi na bank. Trochę się przestraszyłem.
Nie ma szans, że uciekł. No i jak miło. Okej, tutaj. Ajajaj, to się dwa zmieniły. Coś będzie? Będzie go. Będzie. Co tak? Dobra. S? U. Ej, ej. Nie da się. Dobra, muszę na to skoczyć. Wiedziałem. Ja jestem inteligentny. Debilem, a nie inteligentny. Ej. Jak skoczę, to od razu spadam, tak? Ej, znowu się klawisze zepsuły, widzę. A nie wiem. To poczekać? Bo co, ruszę? A, że tak. Nie no, tak to ja mogę grać. Taki power jump to ja uwielbiam. Pewnie muszę. Oj, coś tutaj jest, ja to przecież. Wiedziałem. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Nie zauważyłem kompletnie, że tam mi się przycisk pojawił nagle. No i skończone. No jak teraz to dadzą, no. Jakąś piłę. Dobra. Lecimy. Tutaj przycisk gdzieś. Dawaj, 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 dawaj. Nie rób mi tak, nie rób mi tak. Jest, okej, bro. A, ja wiem, do czego to jest powiązanie. Kto wie, ten wie. Ci, którzy wiedzą. Podejrzewam, co tu będzie, że pewnie co każdy blok będę musiał klikać sobie przycisk. I tak oczywiście jest, ale znając tą grę, to nie będzie koniec. Będzie jeszcze jeden. Jakiś ukryty, nie wiem, będę musiał nagle zlecieć w dół i... O, no, coś takiego na przykład. Ten też coś zrobi na bank, coś się jeszcze odwali, no. Weź ty! Kolego, weź mnie tutaj. Gravity. Gravity? Latał? Takie gravity. Okej. I to jest fajne, to mi się podoba. Jednak nie, jednak mi się nie podoba. O, dobra, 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 okej, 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 okej. I da się jeszcze na tym skoczyć.
To raczej było na szybkość. I to jest dziwne. Ten kwadracik coś jest na pewno. Opa. Ja tą grę całą dzisiaj przejdę. O ty. Ej, dobra. O! Teraz. Ten przycisk będzie sus. Tak, nie? No ja nie mam jak nawet tam doskoczyć! Ja zrobiłem to szybciej. Dobra. Haha! Nie ma. Uj, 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 uj. To było brutalne. Gdzie lecisz? Trzy poziomy. Dobra, bossa jesteśmy bardzo blisko. Może mi to zajmie dużo, dużo czasu, ale mnie to boli. A ty? Ja się tak ślizgam. E! No kur... Jest! Dobra, nie, koniec na dzisiaj.